Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Bruz i dzisiaj podejmiemy się wyzwania. Wyzwania, zagramy sobie jedynki, ale nie będą to zwykłe jedynki, ponieważ będziemy grali na e, ar- serwerze arabskim, także jeżeli oni grają na naszych serwerach, to ja sobie przetestuję gierkę na ich serwerze. No i moi drodzy, włączę sobie zaraz stoper, zobaczymy, ile mi będzie w ogóle gierki szukało, bo wydaje mi się, że będzie to niesamowita suma, także e, stoper został włączony, mamy e, włączony, no co, stoper po prostu, no i będziemy przechodzić w takim razie do spotkania. R L Exchange, strona, dzięki której z łatwością kupisz itemy oraz kredyty w grze Rocket League. Na każdą platformę i z wieloma metodami płatności. Z kodem bruz otrzymasz trzy procent zniżki na każde możliwe zamówienie. Link do strony w opisie. Moi drodzy, znaleźliśmy po dziewięciu... Kurde, nie wiem, czy widzicie, po dziewięciu minutach ja się zasiedziałem na YouTubie, bo stwierdziłem, że tego na pewno nam nie znajdzie, ale znaleźliśmy i o kurde, jaki kick-off w ogóle. Gościu jakby już wiedział, że fejka dostanie. Dobra. W Fenku gra. Czy mnie challenge'uje na raz? Dobra, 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 ja już wiem, że gramy na Arabów. Uwaga. Okej, jechał mnie bumpnąć chyba. Dobra, strzelamy mu w takim razie <laughs> bramkę na jeden zero. O nie, kamerka mi się, kamerka mi się zbambluzowała. Czekajcie, może to naprawię. O, działa, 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 działa. Jakość mi się kamerki zepsuła. Dobra, no to gramy, proszę państwa. Myk, do lewej strony kick-off. Okej, okej. Let's go! <laughs> Mamy dwa zero, proszę państwa. Ale no, ciekawe, ciekawe będzie to spotkanie, bo ja się boję, ja się boję, że mam taki ping, że mogę nie podołać, naprawdę. Swoją drogą, arabujemy na arabskim serwerze, w sensie, wiesz, nie jesteśmy stąd. Dobra, myk, myk, ale przebitka, ale kick-off, to jest brama, patrz. Ja pierdzielę, kick-offy mi takie wchodzą na Arabów? Co ty mówisz w ogóle? Nie wierzę w to. Dobra, waffle, waffle na razie cztery punkty, człowieku. To jest totalny rekt grany. Myk, do lewej strony. Co, co to za lagi były? Nad nim? Aj, coś tak czułem, że mnie challenge'uje. I skoczył od razu do tego. Skoczył? Skoczył. Dobra, zagramy to, okej, w taki sposób. Dobra, mam pustą. Ale boję się, że nie zdążyłbym, no nie zdążyłbym tego strzelić. Wezmę sobie stąd boosta. On odda piłę? Oddał. Dobra, strzelujemy to. Spróbujemy go bumpnąć? Nie bumpniemy go. Dobra, to weźmiemy mu stąd setę w takim razie. Bumpniemy go i weźmiemy stąd jeszcze setę. I bumpniemy go ponownie. I, <laughs> i oddamy strzał na bramę. <laughs> Nie no, co tu się dzieje? Niesamowicie. Waffle chyba tam podskoczył, nie wiem, czy już zmarnowany tym, tą gierką. Dobra, myk do prawej strony. Myk, śmigło, śmig, myk. Podbitka nad nim. Dobry save z jego strony. Oddajmy strzał. No i brameczka, brameczka na pięć do zera. Ale jest kurde rekt chyba walony. Ale Waffle ma S S L, nie? No ma, zwycięzca turnieju S trzy. Dobra, okej. Bo wiecie, czasami się tak zdarzy, że jak długo jakiegoś meczu szukasz, to możesz dostać gościa o nawet dwie rangi niżej. Także wolałem się upewnić.
Dobra, myk. Podlecimy sobie w powietrze. Dobra, oddamy strzała po prostu. O nie, czemu ja tu pojechałem? Dobra, zagramy jeszcze raz do tej ścianki i zagramy teraz... Mhm. Wiecie co, chciałem zagrać double jump reseta, ale gościu jakby zmisował challenge, no to po prostu w moim, w moim interesie byłoby po prostu strzelić bramę, <laughs> także no, strzelamy. Ugh. Dobra, wezmę sobie stąd boosta, myk. Okej. Nie wyrobię. Ugh. A on pojechał po setę. O nie, to powinien być gol, nie wiem, czy widzieliście, jak pusto miałem. Dobra, wezmę sobie stąd setkę. Myk. I spróbuję go wysadzić. Nie, nie ma to sensu najmniejszego. Niech on sobie tu kreuje, a tak? Czy zablokujemy go tutaj? Weźmiemy sobie stąd setę. No i to się szanuje. Będziemy mogli teraz wzlecieć w powietrze. Uff. No, waffle! Waffle! Dobra, no to jest, to jest bramka, to jest bramka, niestety musimy się z tym pogodzić, że przyświrowaliśmy Mastiego, chciałem dubla walić, no i się skończyło jak się skończyło, proszę państwa. Dobra, sfejkujemy tego kick-offa. Waffle nam to zagra, zagrał. Weźmiemy sobie stąd setę, nie damy się bumpnąć. Okej. I challenge'uje nas na raz, bo to jest Arab. Nie? Nie challenge'ował nas na raz. Waffle w ogóle odfrunął, widzowie. <laughs> Co tu się dzieje? Wysłany do Bruzylii chyba został nasz rywal w tym momencie. <clears throat> Myk. Okej, do lewej strony, kick-off. Dobra, no to jest chyba ósma brama. Myk. O, ósma. Gościu został sfarmiony. Ale on się nie poddaje, to jest niewiarygodne, na kogo ja gram. I w takim razie mi się wydaje, że Araby nie grają na swoim serwerze, bo nie chcą, tylko tutaj jest tak niski poziom i chcą jakby znaleźć coś nowego. W sensie gościu ma dwanaście pingu i dostaje ode mnie takie baty, gdzie ja mam totalne... No może nie ma jakichś niesamowitych lagów, ale widać na pewno, że ta gierka nie jest płynna. Także fascynujące i wstrząsające. Dobra, gościu z early challenge'ował. Okej. Oddamy strzał od razu. No i znowuż, tak jakby było mocne, to też by wpadło, bo widziałem, jak mnie challenge'ował z boku. Rozchallenge'ujemy go sobie tutaj, myk. Oj, chciałem to jeszcze tak przejąć fajnie, ale mi nie wyszło. <gasps> O nie, on może nam strzelić bramę. Dobra, challenge'ujemy to. Myk, przebi- przebijemy to do boku. Waffle, czy to challenge'uje? Challenge'uje nas czy nie? Fake, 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 fake.
Fake. Dobra, pięćdziesiąt i mamy chyba dziesiątą brameczkę. No to mocny, mocne, <laughs> mocny meczyk, proszę państwa. Nigdy w życiu chyba nie miałem takiego wyniku na Araba, a gramy na arabskim serwerze. W sensie, ja się, ja jestem teraz z siebie dumny, nie wiem, może to dziwnie brzmieć, ale naprawdę jestem z siebie teraz kurewsko dumny, że potrafię taki wynik osiągnąć na zawodnika <laughs> właśnie stamtąd i to jeszcze kurde na ich serwerze. To wiesz, tak jakbyś się wprosił do kogoś do domu i znaczy wprosił do domu, to tak jakbyś na wyjeździe wygrał sześć zero w piłce nożnej czy coś. No, no, no piękne, piękne uczucie. Dobra, weźmiemy sobie stąd boosta, nie damy się bumpnąć, podbijemy to sobie, znowu sobie to podbijemy. Okej, no to strzelimy <laughs> na jedenaście. dwanaście. I uwaga, czternasta, patrz. czternasta dla widza. Szczuras. No, a nie, trzynasta, przepraszam, trzynasta. Może ja wewnętrznie jestem Arabem, skoro mi tak dobrze idzie. Kurde, myk, tutaj śmig, przebitka. Oddamy od razu strzał. No czternaście, czternaście do dwóch, człowieku. Gościu close one mi pisze, wow. Ty, to, ale by było, jakby teraz jeszcze forfeit dał, bo chciałem zobaczyć, czy on serio ma tego S S L-a. On chyba jemu się przycisk escape zepsuł, bo quick chatuje mi tak, jakby nie mógł w ogóle dać forfeita i że specjalnie strzelam bramki, ale on w każdej chwili może wyjść z tego spotkania. <laughs> Także, no co, ja sobie farmię, będzie fajnie. <laughs> Ja czuję satysfakcję. Za każdym razem jak strzelam mu bramkę, czuję tą samą satysfakcję. No, jeszcze jedna. Ajajaj. Proszę państwa, zwycięstwo na wafla i, i dostałem minus trzy M M R-a? To chyba, to chyba wczoraj jak jeszcze grałem w gierkę, to mi nie zaliczyło przegranej. No dobra, proszę państwa, no to spróbujmy znaleźć sobie jeszcze jedną grę, skoro tak akurat wyszło. Ja puszczę znowu stoper, to od nowa, bo liczy nam <laughs> osiemnaście minut, tak jak wcześniej było. Dobra, puszczam stoper, proszę państwa, i zobaczymy, zobaczymy za ile mi gierkę znajdzie na zawodników z tegoż regionu. Proszę państwa, bo to jakiś rekord świata. Ja wam powiem, że zapatrzyłem się znowu na YouTubka, ale mamy w trzy minuty znalezioną gierkę. Gramy na Wajecha, sezon piąty, tysiąc czterysta czterdzieści M M R-ów? O człowieku, ile? Dobra, no to, to on ma pięćdziesiąt M M R-a wyżej niż ja i gra na swoim serwerze. Czy to jest ultra Arab, widzowie? Dobra, weźmiemy w takim razie stąd boosta i musimy grać bardzo mądrze, ale lagi chyba nie dopomogą. Dobra, o, Wajek się wywrócił. Szczędził. No, ch- chyba se kpisz z tym challenge'em. Chyba se kpisz z tym challenge'em, jak ja przegrałem w ogóle taki challenge. Dobrze, no nic, mamy jeden zero dla Wajecha. No i, no i nie podobał mi się ten challenge. Zagramy sobie piłę do prawej strony. Dobra, zagramy ją do tej setki. My... Co? Chyba se jaja robisz. Co ten gracz robi? No i znowu to samo? Chodź tu. Dobra, prawie.
Zagrywka tu. Bumpnięty Wajech, ale to nic nie zmienia. Porsche Carrera. No, bump? No. Mam zero boosta. O kurde, on nam wziął setę jeszcze. Dobra, musimy wziąć sobie padziki. No nie. Dostanę bumpa, czy nie? Co on robi? Przecież on nie doleci. Co tu się dzieje? Na pięćdziesiąt, na pięćdziesiąt. Dobrze bumpnięty zawodnik. Dobra, i tu mamy lipę. Aaaa! Co oni robią? Dobra, jest gol. Dobrze mu poszło. Ale nie spodziewałem się tego challenge'u tutaj. Tylko no, no nie, no głupio zagrałem. Dobrze zagrał nasz rywal. Kurde, no. Nie podoba mi się to, że dostaję od niego takie baty. Sfejkujemy sobie tego kick-offa. Myk. Okej. Zagramy to sobie do ścianki. Weźmiemy, zaczniemy dryblować. Kulturalnie. No i znowu wiedziałem, przypuszczałem, że mnie tak challenge'uje. No i nic z tym nie zrobiłem. Dlaczego? Dlaczego ja wiem, że gram na arabskim serwerze i nic z tym nie robię? Przecież ja wystarczy, że będę fliki im oddawał cały czas. Dobra, tak będziemy grać teraz. Do lewej. Widzicie, widzowie, trafiłem na jakiegoś króla arabskiego, także ciężko będzie to wygrać. Na bumpnij ze starego. Jakim cudem w ogóle taka bomba? Przecież on nie miał konta nawet. Nie, to jest kurw autentycznie tak durne, że ja nie wiem. Dobra, brama. Brama na jeden trzy. Ja nie wiem, czy mam takie lagi, czy po prostu co, albo jestem tak stiltowany już, ale muszę chłodną głowę, chłodną głowę, zachować stalowe nerwy i możliwe, że wygramy to spotkanie, ale naprawdę, chłodna głowa, bo inaczej tego nie widzę. pięćdziesiąt, myk. Weźmiemy sobie stąd setę. A Wajek sobie to zagra do defensywy. Nie bumpnę go. Znowuż go nie bumpnę, no co to jest w ogóle? Wypierdalaj. Dobra, wpadł mi do bramki. Nie wziął mi boosta, to najważniejsze. Przebijemy to, bo no co, no co ja mogę. Dobra, challenge'ujemy go od razu. On weźmie piłę? Wziął piłę. A nie wziął boosta. Okej. Dobra, nie challenge'uje mnie tu, nie wierzę w to. Dobry challenge z jego strony. Zagramy to sobie do defensywy w takim razie. Weźmiemy to, sfejkujemy, że bierzemy to na drugą stronę. O, no co jest? On mnie tu od razu challenge'ował? Dobra. Co on robi? Sfejkujemy go również. No, niech on sobie odjedzie, proszę. Nie podoba mi się ta sytuacja. O, dobra, mam setę. Zagramy to do cornera. Fake. Dobra, przebijemy to. Bumpnięty.
I mamy brameczkę. Uch, ale się musiałem tutaj teraz napocić i skupić, żeby e, do skutku doszła ta akcja. Także mamy dwa trzy. No i fokus, fokus. Ja czasami nie będę gadał, bo... No bo co, te kick-offy, nie kick-offy. pięćdziesiąt? No, jak on mnie przebił? Jak ta piłka była na ziemi? No tak... Ja nie wiem, ja nie rozumiem tej gry komputerowej. Dobra. Okej. Dobra, spokój nas uratuje tylko. dwadzieścia boosta. dwadzieścia boosta. Tylko spokój nas uratuje w tym momencie. Tylko spokój nas uratuje. Ja pierdolę. To jest gol. Dobra, pojechał po setę. Aaaa! Misklika zrobiłem. No nie wytrzymam, nie wytrzymam. Co to jest w ogóle? Zobacz, nic mu tu nie wyszło, ja go mogłem challenge'ować dwanaście tysięcy razy, ale myślałem, że coś jeszcze zrobi, bo no nie wiem, ci ludzie mają owsiki w dupie tutaj. Do lewej strony weźmiemy sobie stąd setkę, weźmiemy sobie to, zagramy tak. pięćdziesiąt. O. Co on kurwa robi? Nie wiem, czy zdążę strzelić. O, chyba zdążę. Dobra. Uff, jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze jedna. Damy radę, damy radę, damy radę. Okej. Nie! Przegrałem. Nie pytajcie mnie, widzowie, dlaczego w tamtym momencie leciałem na aerial bumpa, to by było, <laughs> moi drodzy, w tym odcinku na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No pierwsza, pierwsza poszła jak spłatka, a drugi zawodnik no po prostu był nieco lepszy. No i co, wydaje mi się, że w miarę podołaliśmy, ale ja nie wiedziałem czasami, co się dzieje, naprawdę. Nie, niekiedy te uderzenia to był jakiś kosmos. Ja też nie zagrałem jakiegoś niesamowitego meczu, także na pewno tamten mecz mógł być zwycięstwem. Niestety nie wyszedł. To by było na tyle, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się cieplutko i do następnego.
Dobra, to dawaj tą pałę. Kurwa.
Elo. Dobra, pomarańczowego, nie, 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 pomarańczowego.
Fioletowego, dawaj tam wyksa, wyksa. Ty kurwa, gnoju. O!
No nie no.
O!
Ale poleciał.
Co?
Ja nie mogę.
O, o, elo!
Jakieś hamulce do dupy. O, dawaj go! Masz to.
Wypier...
Ej,
Stary, zrobiłem klipa, byś widział, jak miniaczowi dałem kopa.